Hello! Witajcie na kanale Violetta Pugh. To, co widzieliście na miniaturce, to nie clickbait, to prawda. Present Simple jest najczęściej używanym czasem w języku angielskim i stanowi około sześćdziesiąt procent języka angielskiego. Procent może się różnić w zależności od źródła. Niektóre podają pięćdziesiąt siedem procent, inne siedemdziesiąt pięć procent, ale oscyluje to w okolicy sześćdziesięciu procent, więc bardzo dużo. Większość naszych codziennych rozmów w języku angielskim odbywa się właśnie w czasie Present Simple, który też jest nazywany czasem teraźniejszym prostym i używamy go do mówienia o tym, co robimy, o naszych nawykach, uczuciach, faktach, do podawania instrukcji, tłumaczenia komuś drogi, a nawet do wyrażania przyszłości i do wielu innych sytuacji, więc jak sami widzicie, musimy go znać i używać. W pierwszej części tego odcinka bardzo dokładnie tłumaczę budowę tego czasu, a w drugiej jego zastosowanie. Odcinek ten podzieliłam na rozdziały. Jeśli interesuje Was tylko jedno z zagadnień, to dokładny czas rozdziałów znajdziecie w opisie pod tym filmikiem. No to przechodzimy i zaczniemy od bardzo ważnej rzeczy, która często bywa przeoczona przy nauczaniu czasu Present Simple, a mianowicie można go podzielić na dwie zasadnicze części, czyli konstrukcje. Na czasownik być, to be oraz resztę czasowników. Na przykład I am a teacher, she's happy to nic innego jak zdania zbudowane w czasie present simple z czasownikiem być. Czasownik ten zazwyczaj jest nauczany jako osobne zagadnienie gramatyczne, przez co nie jest kojarzony z czasem present simple. A dzieje się tak, ponieważ zdania z czasownikiem być budujemy zupełnie inaczej niż zdania z całą resztą czasowników w tym samym czasie present simple. I tak do zbudowania pytań z czasownikiem być zastosujemy inwersję. Is she happy? A w zdaniach przeczących dodamy jedynie słówko not. She is not happy. Dlatego też naucza się go osobno, ponieważ ma on swoje zupełnie inne zasady. Ja też nagrałam osobne odcinki o czasowniku być i gorąco zachęcam je zobaczyć. Dziś natomiast zajmiemy się jedynie resztą czasowników. Popatrzmy więc, jak budujemy zdania twierdzące w czasie present simple. I weźmy na przykład czasownik work, pracować. Na pierwszym miejscu w zdaniu twierdzącym zawsze stoi podmiot, tak zwana osoba. Ja, ty, Zosia, samochód, czyli coś lub ktoś, o czym mówimy. Na drugim miejscu w zdaniu stoi czasownik, a po nich idzie cała reszta zdania. Popatrzmy na nie i oto liczba pojedyncza.
I work every day. You work every day. He works every day. She works every day. It works every day. A teraz liczba mnoga. We work every day. You work every day. They work every day. Zapewne zauważyliście, że w trzeciej osobie liczby pojedynczej czasownik work troszkę się zmienił i że dodaliśmy do niego końcówkę s. We wszystkich innych osobach używamy czasownika w formie podstawowej, czyli w tym wypadku work. I ta zasada jest stosowana w odniesieniu do większości czasowników. Jednakże bez wyjątków by się nie obeszło i istnieje mała grupa czasowników, do których zamiast s dodajemy końcówkę E S. Gdy czasowniki zakończone są na, jak ja to mówię, szeleszczące głoski s, x, z, sz, cz oraz na o, to zamiast końcówki s dodajemy E S. Przykładami takich czasowników są finish, kończyć, teach, nauczać, pass, mijać czy zdawać, fix, naprawiać, go, iść czy do, robić. I jak widzicie, dodaliśmy do nich końcówkę E S i oto ich wymowa. Finishes, teaches, passes, fixes, goes, does. Jest jeszcze jedna grupa czasowników, do których dodamy końcówkę E S, a mianowicie są to czasowniki zakończone na y. Na przykład study, uczyć się, try, próbować, czy cry, płakać. I gdy ostatnią literkę Y, czyli to nasze y, poprzedza spółgłoska, to y zamieniamy na i i dodajemy końcówkę E S. I tak study zmieni się na studies, try na tries, a cry na cries. I jest jeszcze jeden czasownik, have, który w trzeciej osobie liczby pojedynczej zmienia się na has. Popatrzmy teraz na kilka przykładów zdań twierdzących. I work in a factory. Pracuję w fabryce. She does the cleaning every day. Ona sprząta codziennie. He watches T V every evening. On ogląda telewizję każdego wieczoru. Max goes to the dentist twice a year. Max chodzi do dentysty dwa razy w roku.
My cat likes playing in the garden. Mój kot lubi bawić się w ogrodzie. To teraz popatrzmy na zdania przeczące. Do budowania zdań przeczących, jak i zarówno pytających, ale o nich za chwileczkę, używamy czasowników posiłkowych do oraz does, często również nazywanych operatorami. Popatrzmy, jak to robić. Na ekranie widzicie zdania twierdzące. Aby zbudować zdania przeczące, musimy użyć naszego operatora do oraz słówka przeczącego not i postawić je zaraz po osobie. O tak. Lecz to jeszcze nie wszystko. W trzeciej osobie liczby pojedynczej, tam gdzie mamy he, she oraz it, ta końcówka s z czasownika przechodzi do operatora do i powstaje does. Czyli nas, nasz czasownik works wraca do swojej formy podstawowej work. I oto jak będzie wyglądała pełna forma, liczba pojedyncza. I do not work every day. You do not work every day. He does not work every day. She does not work every day. It does not work every day. I oto liczba mnoga. We do not work every day. You do not work every day. They do not work every day. Ale problem z pełną formą jest taki, że w mówionym angielskim jest ona praktycznie w ogóle nieużywana i żaden native speaker nie powie I do not work every day w potocznej, naturalnej rozmowie. Pełna forma jest jedynie używana w superformalnym angielskim i najczęściej w pisanym angielskim. A w naturalnej rozmowie powiemy tak: I don't work every day. I proszę zwróćcie uwagę na wymowę. To nie jest don't, to jest don't przez jakby on. You don't work every day. He doesn't work every day. She doesn't work every day. It doesn't work every day. A oto liczba mnoga. We don't work every day. You don't work every day. They don't work every day. Oto kilka przykładów zdań. Beth doesn't speak Spanish. Beth nie mówi po hiszpańsku. We don't work in an office. My nie pracujemy w biurze. Her mom doesn't live in Scotland. Jej mama nie mieszka w Szkocji. My dog doesn't bark. Mój pies nie szczeka.
I don't do the shopping every day. Nie robię zakupów codziennie. Chciałabym się zatrzymać na tym zdaniu i popatrzeć na jego pełną formę. Dlatego, że może być to troszkę mylące, jako że w tym zdaniu mamy dwa do. To pierwsze od lewej jest operatorem i go nie tłumaczymy, a w połączeniu ze słówkiem not daje nam don't i oznacza nie. A to drugie do jest czasownikiem głównym, który niesie cały sens temu zdaniu i oznacza robić. To teraz popatrzmy na zdania pytające. I znowu na ekranie widzicie zdania twierdzące i aby zbudować pytania, na początek tych zdań stawiamy nasz operator do, który tu możemy powiedzieć, że jest odpowiednikiem naszego polskiego słówka pytającego czy. Ponieważ w języku polskim tak właśnie tworzymy pytania. On pracuje codziennie to zdanie twierdzące, a czy on pracuje codziennie to pytanie. Jak sprawdzicie słówko czy w słowniku, to nie zostanie ono przetłumaczone jako do na angielski, ale w zdaniach pytających tak możemy to właśnie tłumaczyć. W trzeciej osobie liczby pojedynczej przy he, she oraz it ta końcówka s znowu przechodzi z czasownika do operatora i otrzymamy does. I oto jak będą wyglądały pytania. Do I work every day? Do you work every day? I jest to ta super poprawna wymowa, ale w szybkiej mowie codziennej usłyszycie raczej do you work every day? I brzmi to jak do. Do you work? Do you work? Does he work every day? Does she work every day? Does it work every day? I teraz liczba mnoga. Do we work every day? Uwaga. Do you work every day? Do they work every day? I oto kilka przykładów zdań. Do you speak Spanish? Czy mówisz po hiszpańsku? Does he eat meat? Czy on je mięso? Do they live in Poland? Czy oni mieszkają w Polsce? Does he work? Czy on pracuje? Do you do the shopping every day? Czy robisz zakupy codziennie? I tu również chciałabym się na chwileczkę zatrzymać, ponieważ znowu mamy dwa do w zdaniu. Pierwsze to operator, który używamy do zbudowania pytania, a to drugie do to czasownik robić, który nadaje cały sens naszemu zdaniu. Zanim przejdziemy do następnego punktu, to chciałabym popatrzeć na czasownik have, mieć, który jest troszeczkę inny oraz na to, jak on zachowuje się w czasie present simple.
Nagrałam odcinek o czasowniku have got, który również oznacza mieć i który tak naprawdę jest o wiele częściej używany przez Brytyjczyków w mowie potocznej od have, lecz odmienia się on zupełnie inaczej i zachęcam zobaczyć ten filmik, ponieważ może on bardzo dużo wyjaśnić. Link do niego znajdziecie w opisie oraz na końcu tego odcinka. No to popatrzmy na samo have i o to, jak wygląda jego odmiana przez osoby. I have green eyes. You have green eyes. He has green eyes. She has green eyes i tak dalej. Tu w trzeciej osobie liczby pojedynczej nie tylko dodaliśmy końcówkę s na koniec wyrazu, tak jak to robiliśmy wcześniej, ale jeszcze czasownik ten troszkę zmienił swoją postać, a właściwie pisownię i teraz mamy has. Lecz zasada budowania zdań przeczących i pytających jest dokładnie taka sama. Popatrzmy. Aby zbudować zdania przeczące, musimy użyć naszego operatora do i słówka przeczącego not. W trzeciej osobie liczby pojedynczej, tam gdzie mamy he, she oraz it, to s z has przechodzi do do i tworzy does, a czasownik has wraca do formy podstawowej have i otrzymu-, otrzymujemy he doesn't have, she doesn't have, it doesn't have. W zdaniach pytających natomiast nasz operator do stawiamy na początek zdania. W trzeciej osobie liczby pojedynczej to s z czasownika has przechodzi do do, tworząc does, a czasownik has wraca do podstawowej formy have. Does he have green eyes? Does she have green eyes? Does it have green eyes? Mam nadzieję, że to pomogło. Aby zbudować pytania W H ze słówkami what, when, where, why i tak dalej, tak jak w każdym innym czasie stawiamy je na samym początku każdego zdania pytającego. I oto przykłady. Where do you work? In a shop. How often do you go to Poland? Once a year. Where do you shop?
In.
Tesco. How many languages does he speak?
He speaks five languages. No to teraz, gdy już wiemy, jak budować zdania z czasem present simple, popatrzmy na to, kiedy i jak go używać. Przedstawię sześć sytuacji, w których używamy czasu present simple, ale proszę zauważcie, że większość z tych sytuacji, o których za chwileczkę będę mówić, ma jedną wspólną cechę, a mianowicie są one sytuacjami trwającymi, czyli one się działy, dzieją się i będą się działy, bo właśnie do tego używamy czasu present simple, do mówienia o trwających lub powtarzających się czynnościach. To popatrzmy i zacznijmy od najczęstszego użycia czasu present simple, a mianowicie używamy go do mówienia o nawykach i przyzwyczajeniach naszych czy innych osób oraz do mówienia o powtarzających się sytuacjach. To najpierw popatrzmy na nawyki. Oto przykłady zdań.
I always read a book.
In bed before falling asleep. Zawsze czytam książkę w łóżku przed zaśnięciem. Mam taki nawyk, przyzwyczaiłam się do tego i tak robię za każdym razem, gdy idę spać. Kolejne zdanie. Rob smokes. Rob pali. On może w tej chwili nie palić, ale jest to jego nawykiem, a właściwie to chyba nałogiem. Paul and Vicky rarely watch T V. Paul i Vicky prawie nigdy nie oglądają telewizji. We don't eat meat. My nie jadamy mięsa. Jak widzicie, w tych zdaniach te czynności nie muszą dziać się dokładnie w tym momencie, ale one się dzieją, one się wydarzają, ponieważ są nawykami tych osób. To popatrzmy teraz na powtarzające się sytuacje. He goes to work every morning. On codziennie chodzi do pracy. I always drink coffee in the morning. Ja zawsze rano pijam kawę. She often cleans her house on Saturdays. Ona często sprząta swój dom w soboty. They never go to Poland by car. They always travel by plane. Oni nigdy nie jeżdżą do Polski samochodem. Oni zawsze podróż- podróżują samolotem. Te zdania pokazują nam powtarzające się czynności. Mogą się one powtarzać z różną częstotliwością, lecz powtarzają się regularnie, dlatego też do ich zbudowania musieliśmy użyć czasu present simple. Aby mówić o powtarzających się czynnościach, potrzebujemy przysłówków częstotliwości, więc popatrzmy na nie i zacznijmy od góry. Proszę, nie traktujcie tych procentów dosłownie, one są tutaj tylko po to, aby bardziej obrazowo Wam to pokazać. Te procenty oczywiście mogą się troszkę zmienić. I tak, gdy robimy coś na sto procent, to znaczy, że robimy to zawsze, czyli always.
Na dziewięćdziesiąt procent, czyli zazwyczaj, po angielsku usually. siedemdziesiąt pięć procent, czyli często, oznacza often. pięćdziesiąt procent to sometimes, czyli czasami. dwadzieścia pięć procent to occasionally, czyli sporadycznie. dziesięć procent to seldom, czyli rzadko. pięć procent to rarely, co również oznacza rzadko, lecz troszeczkę rzadziej niż seldom. I ostatnie zero procent, czyli nigdy, never. Innym przysłówkiem częstotliwości jest every, każdy czy każdego. I tak na przykład every morning, każdego ranka, every afternoon, każdego popołudnia, every night, każdej nocy, ale Brytyjczycy również użyją night do określenia wieczoru i every night może oznaczać każdego wieczoru. Every week, każdego tygodnia albo co tydzień. Every day, każdego dnia albo codziennie. Every month, every year i tak dalej. Możemy również powiedzieć at weekends, w weekendy, on Mondays, w poniedziałki, on Saturdays, w soboty, once a day, raz dziennie, once a month, raz w miesiącu, once a year, raz w roku. I oczywiście jest ich o wiele więcej, ale to są te najczęściej używane. Następnym zastosowaniem czasu present simple są fakty teraźniejsze, czy też możemy powiedzieć prawdy generalne. Niekoniecznie muszą się one dziać dokładnie w tym momencie, ale się dzieją. Wiem, że to, co teraz mówię, nie, nie do końca ma wiele sensu, więc popatrzmy na przykłady, będzie to dużo lepiej widać. Water boils at one hundred degrees Celsius. Woda gotuje się w stu stopniach I jest to fakt, czy prawda generalna i wszyscy o tym wiemy, że tak jest, że tak się dzieje.
Celsjusza.
Czy to było sto lat temu, czy to jest teraz, czy to będzie za pięć lat, aby ugotować wodę będziemy potrzebować, czy potrzebujemy
stu stopni Celsjusza.
Dlatego też zdanie to możemy zbudować jedynie w czasie present simple. Water to trzecia osoba liczby pojedynczej, czyli it. Dlatego do boil dodaliśmy s i mamy water boils. I come from Poland to również fakt, to się nigdy nie zmieni. Ja urodziłam się w Polsce i zawsze będę pochodzić z Polski. Vegetarians don't eat meat. Wegetarianie nie jedzą mięsa, prawda? My parents live in London. Moi rodzice mieszkają w Londynie.
I am a teacher, jestem nauczycielem. I te wszystkie zdania to obecne fakty czy prawdy generalne i nie możemy wyrazić ich w żadnym innym czasie poza present simple. Czasu present simple również używamy do mówienia o emocjach, uczuciach oraz stanach umysłowych. I tak, gdy chcemy powiedzieć, że coś lub kogoś lubimy, like, kochamy, love, rozumiemy, understand, że coś wiemy, know, że w coś wierzymy, believe, to do tego celu właśnie użyjemy czasu present simple. Gdy mówimy I like my job, to nie mamy na myśli, że lubimy naszą pracę tylko teraz, w tym momencie, ale że ją ogólnie lubimy. Lubiliśmy ją wczoraj, lubimy teraz i będziemy najprawdopodobniej lubić naszą pracę w przyszłości. I understand English to również nie mówi nam tylko o tej chwili, ponieważ ja rozumiałam angielski miesiąc temu, rozumiem go teraz i będę go rozumiała jutro. Czyli jak widzicie, do zbudowania tych zdań nie pasuje nic innego jak tylko czas present simple. Nie wiem, czy zauważyliście, ale te wszystkie wymienione przed chwileczką czasowniki to czasowniki statyczne, stative verbs. I gdy chcemy zbudować zdanie z czasownikiem statycznym, to właśnie do tego celu używamy czasu present simple. Nagrałam odcinek o czasownikach statycznych i gorąco zachęcam go zobaczyć. I link zamieszczę w opisie oraz na końcu tego odcinka. Czasu present simple również możemy użyć podczas dawania instrukcji. I tak, gdy będziecie komuś na przykład tłumaczyć drogę, dawać przepis na ciasto czy uczyć kogoś jeździć samochodem, to w tych wszystkich sytuacjach będziecie komuś dawać instrukcje, tłumaczyć, co ten ktoś powinien zrobić krok po kroku. I do tego celu możecie użyć czasu present simple. Oto przykłady zdań. You need to go down this street to the supermarket, then you turn left. Musisz iść tą ulicą do supermarketu, a następnie skręcić w lewo. You mix the flour with all the dry ingredients. You bake the cake in the oven for forty-five minutes. Mieszasz mąkę ze wszystkimi suchymi składnikami. Ciasto pieczesz w piekarniku przez czterdzieści pięć minut. A oto instrukcja jazdy samochodem. First, you get in the car and put on your seatbelt. Then you put the key in the ignition and turn all the way until the engine starts. Najpierw wsiadasz do samochodu i zapinasz pasy. Następnie wkładasz kluczyk do stacyjki i przekręcasz aż do uruchomienia silnika. I już ostatnie użycie czasu present simple, a mianowicie używamy go do mówienia o wydarzeniach, które będą miały miejsce w przyszłości. I mówię tutaj o wydarzeniach opartych o dostępne informacje.
takie jak rozkład jazdy, na przykład autobusów, pociągów, samolotów, o, w oparciu o plan zajęć, harmonogram czy kalendarz i tym podobne. Oto przykłady zdań. The train leaves at seven thirty-two p m. Pociągi przyjeżdżają i odjeżdżają o tym samym czasie, czyli jest to czynność powtarzająca się, dlatego też użyliśmy czasu present simple. What time does the plane land? O której ląduje ten samolot? The sale ends tomorrow. Wyprzedaż kończy się jutro. I to wszystko na dziś. Jest tego sporo. Jeśli jest to Wasz pierwszy kontakt z czasem present simple, to zachęcam uczyć się etapami, nie wszystko na raz, ponieważ może być tego troszkę za dużo. Podzieliłam dla Was ten odcinek na rozdziały, które znajdziecie w opisie pod tym filmikiem i możecie nimi podążać. Tutaj znajdziecie te dwa odcinki, o których wspomniałam dzisiaj. Jeden o have got, a drugi o czasownikach statycznych. A ja Wam bardzo za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!